Miałam już swoje lata, ale wiedziałam, że starzeję się z klasą. Nazywam się Małgorzata Kowalska, mam 63 lata, a moje spojrzenie jest jasne, a uśmiech spokojny taki, co nie musi się spieszyć. Mieszkam w niewielkim domu na obrzeżach Kazimierza Dolnego, gdzie zawsze pachnie świeżo upieczonym jabłecznikiem z cynamonem, a na stole stoi kryształowa misa z kompotem z wiśni taki, co babcia robiła, tylko trochę mniej cierpki. Moja córka, Klaudia, wyszła za mąż pół roku temu. Jej mąż, Tomasz, to mężczyzna z gatunku tych, co mniej gadają, a więcej znaczą. Ma około 35 lat, jest dobrze zbudowany, z poważnym spojrzeniem i tymi rzadkimi momentami ciszy, które mówią więcej niż słowa. Kiedyś usłyszałam, że prawdziwa siła tkwi w milczeniu, chyba właśnie o nim mówili. Pierwszy raz poczułam, że coś jest inaczej pewnej niedzieli. Tomasz spojrzał na mnie tak, jakby widział we mnie nie teściową swojej żony, a kobietę. Ciepło, uważnie, długo. Serce zabiło mi mocniej, ale szybko się uspokoiłam. Głupoty sobie wmawiasz, Małgosiu. Jesteś po 60, za tobą sporo lat, nie ma się co łudzić. Ale ten wzrok powtarzał się. Niekoniecznie tylko raz. Tomasz zaczął przychodzić częściej. Czasem z Klaudią, czasem sam. Mówił, że chce pomóc w ogrodzie, naprawić kran w piwnicy albo podłączyć telewizję. Zawsze coś się znalazło. W ciepłe dni przychodził w koszulce, a żyły na jego przedramionach pulsowały, kiedy się schylał. Kropelki potu spływały mu po karku, a ja początkowo ukradkiem rzucałam mu spojrzenia, które z czasem stały się bardziej bezpośrednie i przerażająco ciekawe. Wieczorami siadaliśmy we troje, a potem coraz częściej tylko we dwoje. Klaudia zostawała w pracy dłużej, a ja nalewałam Tomaszowi kieliszek domowego wiśniówkowego likieru, który trzymałam na specjalne okazje. Patrzył na mnie długo, a potem, głosem, którego nigdy wcześniej nie słyszałam, powiedział: u was jest spokojnie, jak u siebie. Pachnie tu ciepłem. Zaśmiałam się nerwowo, ale w środku coś zaczęło grać dźwięk, którego dawno nie słyszałam. Następnego dnia znów był pod drzwiami, bez Klaudii i bez powodu. Przyniósł książkę Prosty romans, ale na marginesach zostawił odręczne notatki, komentarze, które nie dotyczyły fabuły, a mnie. To nie był prezent, to była wiadomość. Wieczorem czytałam powoli, a przy każdym jego zdaniu czułam, jakby był blisko. Między słowami była cisza, głębsza niż rozmowa, bliższa niż dotyk. Kilka dni później było późno. Klaudia znów nie wróciła. Na stole stała moja zupa szczawiowa z koprem i świeżym chlebem. Tomasz jadł, a potem odstawił łyżkę i spojrzał na mnie. Dlaczego pani jest sama? Chciałam odpowiedzieć, ale miałam sucho w gardle. Co mogłam powiedzieć? Że życie tak się po prostu toczy? Że miłość jest dla młodych? Powoli wstał, obejrzał stół i sięgnął po moją dłoń. Trzymał ją mocno, ale z ciepłem, którego prawie zapomniałam. Myślę o pani często, wyszeptał. Jest pani piękna. Naprawdę?
Cofnęłam rękę, zaskoczona, ale serce nie biło szybciej ze strachu, raczej dlatego, że chciałam te słowa usłyszeć. Że żyłaś. Proszę, ty jesteś mężem mojej córki, powiedziałam cicho. A ty jesteś kobietą, która nie chce ze mnie wychodzić z głowy. Tej nocy prawie nie spałam. W środku mnie szalała burza. Żaden pocałunek, żaden dotyk, a jednak było między nami coś takiego, że słowa były zbędne. Następnego dnia przyniósł bez. Skąd go wziął w czerwcu? Zapach uderzył mnie jak prąd, pachniał dawnym czasem, podnieceniem, młodością. Wzięłam gałązki, powąchałam i spojrzałam mu w oczy. To nie tak, wyszeptałam. To żywe, odparł. A życie nie jest nigdy złe. Tego wieczoru zrezygnowałam z szalika i perfum, które miały cokolwiek ukrywać. Miałam na sobie tylko prosty jedwabny szlafrok, a włosy rozpuszczone. Usłyszałam jego samochód, serce zaczęło walić jak młot. Wszedł bez słowa, podszedł do mnie, a jego dłoń dotknęła ramienia tak delikatnie, że prawie poczułam się jak w śnie. Zamknęłam oczy i pozwoliłam sobie na ten moment, na bliskość, na drżenie. Rano już go nie było, ale na kuchennym stole leżała kartka. Myślę o pani. Przepraszam, jeśli to złe, ale nie potrafię inaczej. Włożyłam ją między strony książki, jakbym chciała go ukryć albo zachować. Między wierszami, między latami, między życiem. Od tamtej pory nic nie było takie samo. Pewnego popołudnia, gdy siedziałam przy lustrze, nie z powodu wstydu, raczej z obawy. Nie przed tym, co widzę, ale przed tym, co czuję. Jak serce nagle bije szybciej na dźwięk domowych drzwi, jak noszę w sobie tajemnicę, której nie wolno nikomu zdradzić, nawet sobie samej. Tomasz nie pojawił się od razu. 2 dni, 3, tydzień cisza, brak śladu. A jednak czułam go w każdym kącie domu, w zwiędłych gałązkach BZU, w filiżance, z której pił, w miejscu przy stole, gdzie zawsze siadał. Klaudia nic nie zauważyła. Była zmęczona, zdenerwowana, nieobecna. Mówiła o nadgodzinach, stresie i jednym koledze, który ją denerwował. O Tomaszu prawie nie wspominała. Ósmego dnia znowu stanął w drzwiach, bez uśmiechu, bez wyjaśnień. Stałam w kuchni z mąką na dłoniach i drżeniem, które czyniło kolana miękkimi. Tęskniłem za panią, powiedział. To nie było wielkie wyznanie ani poetycki moment, ale w tych 4 słowach było więcej niż we wszystkich przeczytanych przeze mnie romansach. Otarłam ręce, powoli się odwróciłam. Próbowałam zapomnieć, wyszeptałam. To nie jest dobre, Tomaszu. Podszedł bliżej. I czy się udało? Patrzyłam na niego długo, za długo, aż nagle wszystko zrobiło się ciasne powietrze, pokój, własne serce. Nie, powiedziałam cicho. Sięgnął do mojej dłoni, dotknął palców, ale to wystarczyło, by znów rozpalić we mnie ogień. Od tej chwili przychodził częściej, zawsze gdy Klaudii nie było. Nie mieliśmy planu, nie mieliśmy celu.
Rozmawialiśmy o muzyce, dzieciństwie, samotności. Czasem siedzieliśmy po prostu razem, w zmierzchu, z kieliszkiem wina, bez dotyku, tylko cisza i spojrzenia. A potem, pewnego deszczowego wieczoru, gdy krople delikatnie bębniły o szyby, wydarzyło się coś cichego i powolnego. Jego ręka na mojej, głowa na moim ramieniu i oddech na szyi. Delikatny, pytający. Odwróciłam się w jego stronę. To był pocałunek, który nie dotyczył ust, ale wszystkiego pomiędzy lat, tęsknoty, strachu. Pocałunek z zamkniętymi oczami i otwartym sercem, moment, którego nie da się opisać, nie niszcząc go. Potem nikt nic nie powiedział. Położył moją rękę na swojej piersi i czułam, jak bije jego serce. Kiedy wyszedł, długo siedziałam przy oknie. Nie płakałam, nie uśmiechałam się, po prostu czułam i myślałam o tym, co było, czego mi brakowało. Nie młodym ciele, nie namiętności, a bliskości, prawdzie, spojrzeniu, które widzi. Następnego ranka spotkałam Klaudię w kuchni. Była blada, z głębokimi cieniami pod oczami. Kłóciłaś się z Tomaszem? Zapytałam ostrożnie. Wzruszyła ramionami. Nie wiem, co się z nim dzieje. Jest nieobecny. Jakby mnie w ogóle nie widział. Poczułam, jak ciało robi mi się zimne. Nie ze wstydu, ale z nagłej wiedzy, wszystko, co robimy, ma konsekwencje. I nie tylko w naszym małym, cichym świecie. Kilka dni później Tomasz wrócił. Tym razem późno. Klaudia znowu była w pracy. Niebo było szare, a wiatr niósł jesień, chociaż był jeszcze lipiec. Chcę być z tobą, powiedział, ledwo wszedł. Stałam jak zakorzeniona, potem pokręciłam głową. Nie może tak być, Tomaszu. Tracę córkę i tracę siebie, jeśli cię nie zobaczę. Przysunął się, położył moją dłoń na swojej policzku. Czułam jego oddech, drżenie i po raz pierwszy nie powiedziałam nie. Dałam się prowadzić, zostawiłam wiek, rozsądek, strach, wszystko w tyle. Tamtej nocy stało się coś, co nie było skandalem ani grzechem, a prawdą. Dwa ciała, dwie dusze, bez dzikiego pożądania, tylko powolna, głęboka, cicha czułość. Noc, w której nie ukrywaliśmy się ani nie kłamaliśmy, byliśmy po prostu. Następnego ranka światło było inne, delikatniejsze, a ja też. Chodziłam boso po kuchni, słuchałam starej muzyki i uśmiechałam się. Po raz pierwszy od lat nie wyglądałam na kogoś, kto po prostu żyje, ale na kogoś, kto kocha. A wtedy drzwi. Klaudia wróciła wcześniej, bez telefonu, bez ostrzeżenia. Zamarłam. Tomasz był jeszcze w sypialni, a ona stanęła w progu, patrząc na mnie. Za długo. On tu jest za długo. Słowa nie były krzykiem ani wyrzutem, tylko szeptem, który przeszył serce na wskroś. Nie mogłam nic odpowiedzieć. Usta się ruszały, ale dźwięku nie było. Potem Klaudia wypowiedziała tylko jego imię. Tomasz. Cisza. Kroki. Podszedł powoli, bez wymówek, bez wyjaśnień.
Spojrzała na niego, potem na mnie i powiedziała, czułam to. Odwróciła się i wyszła bez łez, bez gniewu, tylko z tym spojrzeniem, którego nie zapomina się nigdy. Stałam jeszcze długo w pustym przedpokoju, boso, bez serca i słów. A Tomasz stanął obok. Przepraszam, powiedział, ale wiedziałam, że niektóre rzeczy nie tylko bolą, one zostają. I coś się wtedy złamało. Coś, co nigdy już nie będzie takie samo. Jesień otuliła Kazimierz Dolny złotem i popiołem. Liście opadały powoli jak wspomnienia, a każdy dźwięk brzmiał jak pożegnanie. W moim domu zapadła cisza tak wielka, że nawet zegar na korytarzu tykał zbyt głośno. Minęły 3 miesiące. Bez Tomasza, bez Klaudii, bez odpowiedzi. Po dniu, w którym wszystko się rozpadło, nie nadszedł żaden znak. Żadna wiadomość, żaden telefon, żadne wyjaśnienie. Klaudia wyprowadziła się bez słowa. Zostawiła tylko list krótki i ostry. Nie wiem, kim jesteś, ale nie jesteś już moją matką. Złożyłam tę kartkę, wygładziłam i znowu złożyłam dziesiątki razy, a jednak ich nie rozumiałam. Nie dlatego, że uważałam się za niewinną, ale dlatego, że to, co się stało, było zbyt wielkie, by mówić o winie. Tomasz zniknął. Niedosłownie. Wiedziałam, gdzie mieszka, ale nie dawał znaku życia. Jakby sam siebie wykreślił z mojego świata. Dni stawały się krótsze, ciemność przychodziła szybciej. Przyzwyczajałam się do pustki. Nie rozmawiałam z nikim, nie piekłam już ciast. Jabłonie w ogrodzie owocowały, ale owoce gnijały na gałęziach. Bez, który przyniósł mi kiedyś, dawno zwiędł, ale uczucie zostało. Przychodziło nocą, gdy wszystko było ciche, gdy leżałam i zastanawiałam się, czy to, co poczułam, było tylko wyobraźnią, czy prawdziwą miłością. Tą cichą, niebezpieczną, głęboką miłością. Pod koniec października zadzwonił domofon. Myślałam, że to sąsiad albo listonosz. Ale gdy otworzyłam drzwi, stał tam on. Tomasz chudszy, bladszy, z kilkudniowym zarostem i oczami, które już nie były takie same. Nie powiedzieliśmy nic. Spojrzeliśmy na siebie jak dwaj obcy, którzy znają się tylko ze snu. Powoli podał mi kopertę. Od Klaudii, powiedział cicho. Chciała, żebym to przyniósł, nic więcej. Nienawidzi mnie, prawda? Zapytałam. Spojrzał w podłogę. Nie, ale nie potrafi ci wybaczyć, że najpierw pomyślałeś o sobie. Może dlatego, że tego nigdy nie nauczyła się robić. List był krótki, odręcznie napisany. Rozumiem cię bardziej niż chcę, ale nigdy nie wybaczę, że uczyniłeś mnie widzem swojej miłości. Potrzebuję czasu. Może całego życia. Złożyłam list, odłożyłam na bok. Tomasz wciąż stał. Próbowałem zapomnieć, powiedział. Ja też, odpowiedziałam. Zimny wiatr wdmuchiwał liście do domu, pachniało wilgotną ziemią i listopadowym powietrzem. Spojrzeliśmy na siebie.
I czy się udało? Zapytałam. Pokręcił głową. Nie, to nie była grzech, Małgorzato. To było prawdziwe, ale prawda czasem też rani. Wszystko inne to tylko półprawdy. Usiedliśmy w kuchni, piliśmy herbatę, nie wino, bez dotyku, tylko dwie osoby, które powoli się do siebie zbliżały. Tomasz opowiadał o tygodniach po rozstaniu, o nocach, gdy leżał obudzony, myśląc o moim oknie, o bzie, o moim uśmiechu i o ciszy, która w nim grała. Słuchałam go spokojnie, z tym wyrazem, który znają tylko kobiety, które już wszystko straciły, a jednak przetrwały. Kilka tygodni później zdarzyło się coś dziwnego, bez dramatu, bez finału filmu, bez pocałunku w deszczu. Po prostu poszliśmy na spacer, bez planu, przez park. Dwa cienie między drzewami. Zatrzymaliśmy się na ławce. On usiadł, ja też. Położyłam dłoń na jego kropka, nie jak kochankowie, nie jak winni, a jak dwoje ludzi, którzy wiedzą, miłość nie zawsze jest słuszna, ale zawsze jest prawdziwa. Zima przyszła wcześniej. Okna parowały, kominek pachniał drewnem. Zaczęłam znowu gotować. Nic specjalnego, ale ciepłego. Dla siebie i czasem dla niego. Tomasz nie zostawał na noc nigdy więcej, ale przychodził i zostawał do późna. Rozmawialiśmy, czasem milczeliśmy, czasem się śmialiśmy. Cicho, prawie nieśmiało. Klaudia trzymała się z daleka. Kiedyś wysłała pocztówkę z Włoch. Bez słów, tylko zachód słońca. Nie płakałam już. Nawet za nią. A pewnego wieczoru, tak po prostu, siedzieliśmy znowu obok siebie. Jak kiedyś, z herbatą i muzyką. Spojrzał na mnie. Wciąż cię kocham, powiedział. Uśmiechnęłam się nie młodo, nie zakochana, ale miękko, spokojnie. Wiem, wyszeptałam, ale dziś to już za mało. Zostałam obok niego, bez żądań, bez oczekiwań. Dwoje ludzi, dwa życia. Historia, która się nie kończy, ale też nigdy nie zaczyna na dobre. A czasem, tylko czasem, to wystarcza. Ale kiedy myślałam, że to już koniec, na stole znalazłam coś, czego nie powinno tam być, zdjęcie, którego nikt się nie spodziewał. I podpis, jeszcze nie wszystko zostało powiedziane, Małgosiu. Wieczór w Kazimierzu Dolnym był chłodny, a powietrze przesycone zapachem wilgotnej ziemi i palonego drewna. Siedziałam przy starym, drewnianym stole w kuchni, gdzie przez lata toczyło się życie mojej rodziny, rozmowy, śmiech, czasem łzy. Teraz jednak panowała cisza, która ważyła więcej niż słowa. Położyłam na stole zdjęcie, które znalazłam poprzedniego wieczoru. Było to czarno-białe zdjęcie, lekko wyblakłe, ale wyraźne: Tomasz i Klaudia, ale w innym czasie, w innej rzeczywistości.
Na odwrocie napis. Jeszcze nie wszystko zostało powiedziane, Małgosiu. Mój wzrok przesunął się na okno, przez które wdzierały się pierwsze promienie księżyca. Cień drzewa tańczył na framudze, a ja poczułam, że coś wisi w powietrzu, coś, co mogło zmienić wszystko po raz kolejny. Moje serce zabiło szybciej, choć wiedziałam, że to nie jest już tylko sprawa uczuć, to była zagadka, którą musiałam rozwiązać. Tomasz siedział naprzeciwko mnie, jego twarz była zamyślona, a oczy nie mogły ukryć niepokoju. Znalazłaś to zdjęcie? Zapytał cicho. Skinęłam głową, nie potrafiąc wydobyć z siebie ani słowa. To nie jest przypadek, ciągnął. Musimy porozmawiać o przeszłości, o tym, co ukrywałem przed tobą i Klaudią. Jego głos miał ton, który nie pozostawiał miejsca na sprzeciw. Zaczułam, jak napięcie w moim ciele rośnie, a jednocześnie ciekawość zwycięża strach. Opowiedz mi wszystko, powiedziałam, a w moim głosie zabrzmiała odwaga, której dawno nie znałam. Przez chwilę milczał, po czym zaczął snuć historię sprzed lat o sekretach, które skrywała jego rodzina, o decyzjach, które zmieniły życie nie tylko jego, ale i nas wszystkich. Okazało się, że Klaudia nie była jedynym dzieckiem Tomasza, a przeszłość, którą znałam, była tylko półprawdą. Zdrada, kłamstwa i niedopowiedzenia wplatały się w jego opowieść niczym cierniste pnącza. W międzyczasie czułam, jak moja skóra pokrywa się gęsią skórką, a myśli wirują jak liście na wietrze. Tomasz mówił, a ja słuchałam, nie mogąc oderwać wzroku od jego twarzy, na której malowały się emocje żal, wstyd, ale też nadzieja na odkupienie. Wiem, że to wszystko jest trudne, zakończył, ale musimy to naprawić, zanim będzie za późno. Zanim zdążyłam cokolwiek odpowiedzieć, usłyszeliśmy dźwięk otwierających się drzwi. Klaudia weszła niespodziewanie, jej twarz była blada, a oczy pełne łez. Musimy porozmawiać, powiedziała, a w jej głosie drżała mieszanka bólu i determinacji. Siedząc tam, między dwoma najważniejszymi mężczyznami mojego życia, poczułam, że to nie tylko o nas chodzi, to była walka o prawdę, o rodzinę, o przyszłość. Cisza znowu zapadła, ale tym razem była pełna oczekiwania, jak cisza przed burzą. Wtem na stole pojawił się kolejny list, nie mój, nie Klaudii, ale podpisany tylko inicjałami M. To dopiero początek, szepnęłam do siebie, a zimny dreszcz przebiegł po moim kręgosłupie. Noc zapanowała na dobre, a ja wiedziałam, że czeka mnie podróż przez mroczne zakamarki serc i tajemnic, której nie powinnam się bać, bo prawda, choć bolesna, jest jedyną drogą do wyzwolenia. Zimny wiatr przewiał przez szczeliny starych okien mojego domu w Kazimierzu Dolnym, niosąc ze sobą zapach mokrego liścia i zbliżającej się zimy. Siedziałam przy kuchennym stole, wpatrując się w ostatni list, który pojawił się nagle, bez zapowiedzi.
Jedynie inicjały DM zdobiły papier pożółkły od czasu, a słowa, które tam przeczytałam, zdawały się być wyzwaniem, jakby ktoś rzucał mi rękawice, mówiąc: to jeszcze nie koniec, Małgosiu. Tomasz był milczący, jego twarz zasnutą cieniem tajemnicy. Czułam, że nawet on nie do końca zdaje sobie sprawę, dokąd nas to zaprowadzi. Klaudia była gdzieś daleko, a ja zostałam sama z tym ciężarem przeszłości, która na nowo rozgrywała się na moich oczach. Zaczęłam przeszukiwać stare szuflady, szukając czegoś, co mogłoby wyjaśnić tajemnicę związku między Tomaszem a M. Wśród pożółkłych fotografii i zakurzonych kartek znalazłam zapomniany pamiętnik, którego okładka lekko się rozwarstwiła. Na pierwszej stronie widniało moje imię, zapisane charakterystycznym, kobiecym pismem, ale to nie był mój charakter pisma. Gdy zaczęłam czytać, historia, która się przede mną rozwinęła, przewyższała wszystkie romanse, które kiedykolwiek znałam. Była pełna namiętności, zdrad i sekretów, które miały moc niszczenia i jednoczesnego budowania. Autorka, podpisana jako M, opowiadała o sobie jako kobiecie, która kiedyś była blisko Tomasza, o ich burzliwym związku i decyzjach, które zaważyły na losach całej naszej rodziny. Przymknęłam oczy, próbując powstrzymać łzy, które zaczęły spływać po moich policzkach. Czy wszystko, co myślałam, że wiem, to tylko fałszywe echo? Pomyślałam gorzko. Moje dłonie drżały, a serce biło jak oszalałe. Wtedy usłyszałam krok na schodach, cichy, niepewny, ale zdecydowany. Odwróciłam się powoli. W drzwiach stanęła młoda kobieta, której nigdy wcześniej nie widziałam, a jednak coś w jej oczach było znajome. Jestem Magdalena, powiedziała cicho, a w jej głosie brzmiała mieszanka bólu i wybaczenia. Musimy porozmawiać. Przez chwilę wpatrywaliśmy się w siebie, jakby świat wokół nas zamarł. Wtedy zrozumiałam, że historia nie kończy się na mnie, na Tomaszu, na Klaudii. To była opowieść o pokoleniu, o miłości, która potrafi zarówno ratować, jak i niszczyć. Przygotuj się, Małgosiu, powiedziała Magdalena, bo prawda, którą znam, może zmienić wszystko, co myślałaś o swojej rodzinie. W powietrzu zawisła nowa tajemnica, bardziej skomplikowana i niebezpieczna niż wszystkie poprzednie. A ja wiedziałam, że jestem gotowa, by ją odkryć, nawet jeśli oznaczało to konfrontację z demonami przeszłości, które wydawały się zbyt potężne, by je pokonać. Tylko jedno było pewne, od tej chwili nic już nie będzie takie samo. Jesień w Kazimierzu Dolnym wkraczała w swoją najciemniejszą fazę, a ja stałam na progu starego domu, wpatrując się w Magdalenę. Jej postać była szczupła, niemal eteryczna, a w oczach miała coś, co przypominało ból i determinację. Miała na sobie prostą, ciemną sukienkę, sięgającą lekko za kolano, która podkreślała smukłą sylwetkę. Na stopach nosiła skórzane botki z lekko zdartym obcasem, jakby przemierzyła nimi wiele kilometrów, zanim tu dotarła.
Wchodź, powiedziałam, próbując ukryć drżenie w głosie. Nie ma czasu na uprzejmości. Magdalena weszła, a jej zapach mieszanka lawendy i czegoś ziołowego natychmiast wypełnił pokój. Usiadła przy kuchennym stole, a ja zaproponowałam jej herbatę. Przygotowywałam ją w starym, porcelanowym imbryku, który pamiętał czasy mojego dzieciństwa. Para unosiła się leniwie, a ja próbowałam zebrać myśli. Muszę ci opowiedzieć o przeszłości, której nie znałaś, zaczęła Magdalena, przesuwając palcem po krawędzi filiżanki. Tomasz i ja byliśmy kiedyś razem. To, co się między nami wydarzyło, to nie tylko romans. To była burza, której skutki widać do dziś. Jej słowa spadły na mnie jak grom z jasnego nieba, a ja poczułam, jak serce zaczyna bić szybciej. Dlaczego teraz? Dlaczego po tylu latach? Zapytałam, próbując ukryć drżenie. Bo prawda zawsze wychodzi na jaw. A ty masz prawo ją poznać, odpowiedziała, patrząc mi prosto w oczy. Tomasz nie powiedział ci wszystkiego, a Klaudia. Klaudia również nie zna pełnej historii. W tym momencie poczułam, jak na mojej twarzy pojawia się cień uśmiechu, gorzki i nieco ironiczny. No, przynajmniej nie jestem jedyną, która ma swoje tajemnice, pomyślałam. Magdalena zaczęła opowiadać o czasach, gdy Tomasz był młody, jak spotkali się przypadkiem na studiach w Lublinie, jak ich relacja rozwijała się w tajemnicy przed światem, a także o momentach, które zadecydowały o ich rozstaniu. Mówiła o zdradzie, o bólu, ale też o nadziei, która nie zgasła do dziś. Z każdym kolejnym zdaniem czułam, jak mury, które zbudowałam wokół siebie, zaczynają się kruszyć. Magdalena mówiła z taką pasją i szczerością, że trudno było nie wierzyć w każde jej słowo. Wiesz, czasem życie jest jak ten kompot na stole, słodki, ale z nutą goryczy, powiedziała nagle, uśmiechając się lekko. I choć może się wydawać, że wszystko jest poukładane, to pod powierzchnią kryją się smaki, które trudno zignorować. Jej słowa wywołały we mnie mieszankę śmiechu i wzruszenia. Zawsze uważałam, że mój kompot jest najlepszy w okolicy, odpowiedziałam z uśmiechem, ale chyba zapomniałam, że najlepszy smak ma ten, który jest skomplikowany. Noc zapadała szybko, a my rozmawiałyśmy dalej, odkrywając kolejne warstwy historii, które łączyły nas wszystkich. Czułam, że to, co zaczęło się jako niewinne spotkanie, przerodzi się w podróż przez tajemnice, które zmienią nasze życie na zawsze. Kiedy Magdalena wstała, by się pożegnać, spojrzała na mnie z powagą. To dopiero początek, Małgosiu. Spodziewaj się niespodzianek. Drzwi za nią zatrzasnęły się cicho, a ja zostałam sama, z myślą, że w moim domu kryje się więcej sekretów, niż kiedykolwiek przypuszczałam. I że ta jesień będzie dla mnie czasem prawdy i bolesnych odkryć, których nie da się już dłużej unikać.
Zimowy zmierzch zapadł nad Kazimierzem Dolnym, gdy siedziałam w salonie, otulona miękkim, wełnianym kocem, z kubkiem gorącej herbaty w dłoniach. W głowie wciąż rozbrzmiewały słowa Magdaleny, jej opowieść, tak szczera i przenikliwa, że trudno było uwierzyć, że całe życie żyłam w cieniu tajemnic, które dopiero teraz zaczęły się odsłaniać. Spojrzałam na stół, gdzie wciąż leżało czarno-białe zdjęcie Tomasz i Klaudia, uśmiechnięci, ale z cieniem, który teraz wydawał się wyraźniejszy. Co jeszcze kryło to zdjęcie? Co jeszcze przede mną? Ja wtem usłyszałam cichy dźwięk, skrzypienie drzwi wejściowych. Serce podskoczyło mi do gardła. Kto to mógł być o tej porze? Do pokoju wszedł Tomasz, wciąż z tą powagą na twarzy, która nie ustępowała nawet w najprostszych chwilach. Na sobie miał ciemny sweter i dobrze skrojone spodnie, a jego dłonie lekko drżały, jakby niosły ciężar niewypowiedzianych słów. Małgosiu, zaczął, a jego głos był niskim szeptem, musimy porozmawiać. O Magdalenie, o przeszłości, o tym, co jeszcze nie zostało wyjaśnione. Kiwnęłam głową, choć w środku czułam mieszankę niepokoju i ulgi, wreszcie ktoś odważył się nazwać to wszystko po imieniu. Wszystko zaczęło się wiele lat temu, mówił, siadając obok mnie. Magdalena była moją pierwszą miłością, ale życie potoczyło się inaczej. Ukrywałem przed tobą i Klaudią wiele rzeczy, bo bałem się, że zniszczę to, co mamy. Jego opowieść przypominała film noir pełen zakrętów, zdrad i nieoczekiwanych zwrotów akcji. Mówił o ludziach, którzy wchodzili i wychodzili z jego życia, o wyborach, które ciążyły mu na sumieniu i o nadziei, która nie chciała umrzeć. Wiem, że to wszystko brzmi jak bajka dla dorosłych, ale to była moja rzeczywistość, dodał cicho. Teraz chcę wszystko naprawić, zanim będzie za późno. W tym momencie do pokoju weszła Klaudia, jej twarz była blada, a oczy pełne łez. Mamo, powiedziała, a jej głos łamał się pod ciężarem emocji, ja też muszę coś wyznać. Siedzieliśmy tak trójka ludzi, połączonych miłością, tajemnicami i bólem, gotowi stawić czoła prawdzie, której nie dało się już dłużej unikać. Nagle w drzwiach pojawiła się kolejna postać, starszy mężczyzna o przenikliwym spojrzeniu, który spojrzał na nas z mieszanką smutku i zrozumienia. Jestem Janusz, przedstawił się, a jego głos był twardy, ale pełen emocji. Czasem przeszłość wraca, by przypomnieć o sobie. A ja mam wam coś do powiedzenia. W powietrzu zawisła cisza, ciężka i przejmująca, jakby każda sekunda była krokiem w stronę nieznanego. I wtedy zrozumiałam, że to dopiero początek historii, która miała zmienić wszystko, co myślałam, że wiem o sobie, o rodzinie i o miłości.